Liczyłem sobie wszystkie naklejki, wszystkie koszty, ilość tych naklejek, et cetera. I łączny koszt, ile one są aktualnie warte. Za równy rok od y, momentu, kiedy ten odcinek wlatuje, zobaczymy, o ile one wzrosły. Witam Cię na odcinku, który miał już się pojawić tydzień temu, ale no nie udało mi się go nagrać, a potem w tygodniu nie miałem jak zbytnio nagrać, bo miałem drugą zmianę. A dokładniej podsumowanie mojej inwestycji w naklejki R M R dwa tysiące dwadzieścia, które były w zeszłym roku, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Dokładnie to było chyba dwudziestego trzeciego albo czwartego kwietnia, kiedy wrzuciłem odcinek z tym openingiem i dzisiaj chcę je podsumować. Ceny już zliczyłem w, wtedy, w rocznicę, kiedy wrzuciłem, ale sam odcinek nie nagrałem. Tutaj mam przychowane te R M R-ki, czterysta sztuk i to są dosłownie te same naklejki, które miałem wtedy. Te Navi, folii Navi będzie pełno pod rząd zaraz. O, chyba dwie złote, znaczy nie chyba, tylko na pewno dwie złote. O, Spirit i N I P gdzieś tam był. I dobra, ile razem zarobiłem przez rok trzymania ich? Ile kosztują po roku one? Teraz te wszystkie naklejki kosztują... Ile przeczuwam, że będą kosztowały za ten rok? Zgaduję koło siedemset pięćdziesiąt, może będą razem warte. Teraz te wszystkie naklejki kosztują sto dwadzieścia sześć złotych i siedemnaście groszy. Czyli no... ciekawie. Z trzystu złotych do stu dwudziestu siedmiu. Więc nie inwestujcie nigdy tak jak ja. O, tu jest ten N I P. Te naklejki Navi folii kupowałem chyba za dwanaście złotych, bo dokupiłem chyba tutaj dziewięć ich. A resztę miałem z dropu, no bo tutaj większość z rzeczy miałem z dropu, jak oglądaliście zeszły film. A teraz one są warte dokładnie, już wam mówię, trzy złote i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Z dwunastu złotych, no to no cena spadła o trzykrotnie. Ale ja nadal będę te trzymać naklejki, może za rok czy dwa będą warte już więcej, albo chociaż na zero wyjdę z nich. No dobra, tak wygląda podsumowanie tego pięknego inwestycji. Pewnie sobie kiedyś jeszcze zainwestuję, na przykład, nie wiem, w skiny z operacji, że zrobię odcinek na przykład, że zainwestuję w niebieskie czy różowe jakieś skiny z operacji, jak będą, z jakimś ładnym skinem, najlepiej teraz było z tym kałachem. I na przykład też będzie, że za rok podsumowanie, czy zarobię, czy nie. Nie mówię, że tak będzie, ale możliwe. Ale dobra, to takie podsumowanie na teraz. I mam nadzieję, że powiedzmy wam odcinek się spodobał, a raczej podsumowałem wszystko, co miałem podsumować. Taki krótki odcinek.